Nowa pozycja od KFD, Ashwagandha, suplement dla osób, które myślą o zwiększeniu regeneracji i zredukowaniu skutków stresu. Jak zawsze, w najlepszej cenie przy zachowaniu najwyższej jakości. Sklep kfd.pl, bezlitosny dla konkurencji. Pozdro.
Siemanko, znowu kolejny odcinek, po raz drugi Back to Memory, szkoła numer 2, byliśmy tu rok temu. Byliśmy tu rok temu w kwietniu, od tego czasu się bardzo dużo zmieniło. Wyleciało mi trochę włosów, trochę siwych przybyło. Zmieniło się kilka zegarków, zmieniły się fury, zmieniła się masa mięśniowa. Za 2 tygodnie niecałe Mistrzostwa Świata. Idziemy zrobić trening tam, gdzie prawdziwy dzik zaczynał, czyli ja. Czyli wracamy do korzeni, wracamy do podstaw. Tak jak powiedziałem, szkoła numer 2, tu się wszystko zaczęło i prawdopodobnie tak szybko się nie skończy. Zaczynamy. Mamy to szczęście, że dzisiaj jest rada pedagogiczna, bo wcześniej byliśmy u mamy mojej i mama mi powiedziała, że jest rada pedagogiczna i tutaj jest zlot po prostu nauczycieli. Jak zobaczyłem swoją panią od matematyki, to od razu kortyzol plus milion, więc trzeba to szybko zgasić, jak najszybciej zrobić dobry trening, odchillować się. Powiem wam, że jestem mega zestresowany, bo następna. Bo ich wszystkich widzę, oni mnie wszyscy uczyli i mam nadzieję, że mnie nie poznają. Jest, mamy to. To jest moja przepustka do raju. To jest moja przepustka do raju. Tylko że piętro niżej, a nie piętro wyżej. Powiem wam, że tutaj od 20 lat się nic nie zmienia. Wchodzi się tylko w te katakumby, czyli do szatni szkoły numer 2 i jest zawsze ten sam zapaszek. No i mnie on zajebiście nastraja, tak naprawdę. Zajebiście mnie nastraja, bo wiem, że przede mną fajny, hardkorowy trening. Dzisiaj pójdą bareczki i triceps na fajnym, starym sprzęcie. Na sam koniec lekkie pozowanie. Jestem trochę nawodniony, bo zaczął się okres picia dużo większej ilości wody. Ale sami ocenicie formę, sami zobaczycie, co się zmieniło. Będzie zajebiste porównanie między tym, co było w tamtym roku, a teraz. Czuję się jak w 2005. Sorry, w 2006. O. O, tutaj taki fajny artefakt. To są moje buty, tak zwane sneakersy, które mają, nie wiem, z 12 lat. Ja w nich ćwiczyłem tutaj naprawdę, no nie wiem, w którym, w 2003, 2004 roku i one ciągle tutaj są. Pewnie jeszcze jest mój pas, jak się dobrze tutaj rozglądnę. Siema Radziu, piąteczko.
No, możemy zaczynać. No i najlepsze lustro na świecie, bo żadne lustro tak nie poszerza sylwetki jak to lustereczko. Na samym końcu zrobimy obowiązkowe pozycje właśnie w tym oto zwierciadle, które powie, kto jest największym koniem w mieście. <laughs> Słuchajcie, ja, nie mając pojęcia jeszcze o tym, co to jest kulturystyka, byłem po prostu maniakiem wyciskania. Maniakiem wyciskania. Nie miałem żadnych kontuzji, żadnych obolałosci, ale musiałem mieć obwiązane oczywiście nadgarstki, łokcie, bo efekt placebo wpływał u mnie dobrze na banie. Trenowałem tu w kapciach i zawsze przed szczytową serią, a pamiętam, że bardzo długo szczytową serią u mnie było 110 kg, wychodziłem w ogóle z tej siłowni na piętro i robiłem takie kółko po korytarzach, takie kółko, kurwa, motywacji. Rozumiecie, o co chodzi? Zbierałem sobie siłę jak songo i to trwało z 10 minut, tak? Zamiast 2 minuty. I po tym zrobionym kółku w tych kapciach po szkole wracałem znowu do podziemi, myśląc sobie, że plus 10 jest do mocy i waliłem tą ostatnią serię na 8 lub 10 powtórzeń w tych paskach na nadgarstkach. No to był taki mój rytuał. Rytuał. A potem ta granica 110 kg poszła, jak to się mówi, z dymem i zaczęły iść tak większe ciężary. Pamiętam, nie wiem, w wieku 22 czy tam 3 lat sobie już radziłem spokojnie w serii z ciężarem 140 kg. Nawet gdzieś to jest nagrane na necie. No, takie śmieszne anegdotki. No ale co, no, każdy się motywował na swój sposób, no nie? A nie zmieniam treningu. Robię dalej tym motywem. Pierwsza seria 50%, druga 80%, trzecia 90%. Dochodzę do wyznaczonej ilości tego powtórzeń. No i odliczam do 10, dobijam 3 powtórzenia i aż nie zacznę kaleczyć. Także nie zmieniam tej metodyki, uważam, że jest super oszczędna dla układu nerwowego, nie przemęcza, jest dosyć intensywna, więc tonus mięśniowy się fajnie utrzymuje, kalorie są spalane, spoko, o to chodzi.
I pamiętam, że tu tak samo marzeniem kiedyś było, żeby to wszystko wycisnąć na raz. No bo kiedyś to co tydzień się chciało, wiadomo, bić rekordy, a to nie o to chodzi. No i przyszedł taki dzień, że wycisnąłem to na raz po iluś tam latach ćwiczeń i trzeba było sobie znaleźć kolejny cel. I tak to działa. Bo uważam, że jesteś osobą spełnioną, jeżeli się realizujesz w tym, co sobie założysz. Jeżeli wstajesz z łóżka i wiesz, że masz do zrobienia coś ponadczasowego, coś, co jest tylko twoje, coś, co ci uwalnia, coś, co ci daje kopa, co ci daje szczęście, co sprawia, że jesteś po prostu sam dla siebie spełnionym facetem, no. Moje szalone barki czuję, że już zaczynają żyć własnym życiem. No i co? O to chodzi. Na sam koniec ściągniemy koszulkę i zobaczymy, czy nie wyskoczą, czy mi nie uciekną. Bo zwykle zabieram je ze sobą z domu, do pracy i w ogóle zabieram je zwykle ze sobą gdziekolwiek jestem. Super maszyna. Brakuje takich prostych rozwiązań na zwykłych siłowniach, wiecie. A sprzęcik jest z roku chyba 73, jak się nie mylę. I dalej uważam, że do rozwoju wcale nie jest potrzebne Bóg wie jakie dobro i Bóg wie jaka rozpiętość sprzętu i tak dalej, bo zauważyłem, że w dobie tej dostępności do wszystkiego właśnie ludzie zaczynają mieć problemy z tym, co tak na dobrą sprawę jest dobre, co tak na dobrą sprawę jest złe. Jest mnóstwo diet, jest mnóstwo patentów. Te patenty są przeganiane przez kolejne patenty miesiąc później. Ludzie durnieją. A najważniejsze rzeczy zwykle są tymi najprostszymi rozwiązaniami. Dobra, następne ćwiczonko. Wzniosy boczne.
I tutaj nie trzeba klimy, tu nie trzeba klimatyzacji. Tu w zimie jest odpowiednia temperatura, a w lecie jest chłodno, bo są to piwnice z małymi okienkami i wszystko jest wyziębione. I zawsze się tutaj dobrze trenowało. Nie ma jakiejś wilgotności, nie ma wielu ludzi, zawsze jest luz, nie ma jakichś kolejek do sprzętu. Nie widzisz tego wszystkiego, co dzieje się na jakichś korpo siłowniach. Można się skupić, można się skoncentrować, bo moim zdaniem szykowanie się do zawodów jest w pewnego rodzaju taką drogą, takim etosem, tak? Trzeba naprawdę przyjść skupiony jak do robienia jakiejś operacji, jak do robienia swojej ciężkiej pracy. Musisz być perfekcyjny w tym, co robisz. Musisz dawać siebie nie 100%, tylko 110%. <clears throat> Musisz być z siebie zadowolony w skali od 1 do 10 na 11. Tak? Nie może być trening zrobiony na odpiernicz. Nie tędy droga. To wszystko musi być zapięte na ostatni guzik. Byłem tutaj rok temu, więc będziecie mogli sobie porównać formę aktualną do tej, którą prezentowałem rok temu. Ja uważam, że przede wszystkim jest estetyczniej. Nie jest tak kwadratowo, jak było. Jest bardziej plastycznie, te mięśnie są ładniejsze dla oka. No nic, czuję, że się rozwijam, czuję się, że ciągle jestem, że tak powiem, w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i nie powiedziałem jeszcze wszystkiego i jeszcze dużo przede mną. Myślę, że dopiero się wszystko zacznie w moim przypadku, cała ta przygoda z kulturystyką. Jestem teraz w najlepszym okresie, więc trzeba tylko myśleć pozytywnie, unikać kontuzji, skupiać się na tym, co robisz.
Koniec już. Trening bareczków zakończony. Nie wiem, w 20 minut to zrobiliśmy. Na początku mała inwazja na czworoboczny i tył. Standardowe wyciskania, takie OHP, overhead press, ale na maszynie jakby. Wzniosy boczne, wzniosy przodem. Prawie jak Ronnie Coleman. Tyle, co tu dużo dodać. Nic. Po treningu, raczej po zejściu ze sceny Mistrzostw Polski, pomyślałem sobie, że warto inaczej zbodźcować umięśnienie i wróciłem na siłownię w starym stylu. I zacząłem wykonywać tylko i wyłącznie te najprostsze formy ruchu i zupełnie inaczej to zadziałało na mięśnie. Ja uważam, że jestem dużo bardziej taki pękaty, taki po prostu toporny. Te mięśnie nabrały takiej świeżości, takiego po prostu takiej krągłości. I na triceps stara szkoła, pompki na poręczach, francuskie wyciskania i wąskie wyciskania, albo jakaś forma ściągania na drążku. Same proste rzeczy, bez udziwnień, z podziałem na 10 głów. Nie tędy droga, młody pakerze. Krótko, zwięźlej na temat. 4 ćwiczenia na barki, 3 ćwiczenia na triceps. Pompa ekstremalna, samopoczucie słabe, coraz bliżej do zawodów. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Czekajcie na następne. Myślę, że pokażą się już wkrótce. Śledźcie mnie, trzymajcie kciuki standardowo. Zaraz wychodzę na najważniejsze zawody w ciągu roku. Bądźcie ze mną, bo to Wy powodujecie między innymi, że Mam energię, mam chęci. Jesteście moją motywacją. Widzimy się następnym razem na kanale KFD. Trzymajcie się i nie obijajcie się na treningach. Narka.
Dotarłeś do końca, to znaczy, że film Ci się podobał. Pamiętaj, że to YouTube, a nie RedTube, więc nie musisz się kryć z tym, że nas oglądasz. Dlatego daj suba i zaznacz dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Pozdro!